W kuchni ktoś trzaska szafką mocniej niż trzeba. Ty już wstajesz, zanim padnie pierwsze słowo i mówisz tym miękkim tonem: spoko, ogarnę. Jeśli robisz to automatycznie, to o tobie. Objaw jest prosty. Czyjeś napięcie wchodzi do pokoju i ty natychmiast próbujesz je rozbroić. Mechanizm też jest prosty, tylko bolesny. Jako dziecko nauczyłeś się, że spokój dorosłych bywa warunkiem twojego bezpieczeństwa. Więc twój organizm do dziś traktuje ich emocje jak alarm. A obietnica na dziś jest konkretna. Pokażę ci, jak ten alarm działa, dlaczego cię trzyma w roli uspokajacza i co daje realną ulgę bez udawania twardziela. To zaczyna się banalnie i właśnie dlatego jest trudne do zauważenia. Nie masz w głowie myśli, muszę uspokoić dorosłych, tylko niech będzie ciszej, niech to się nie rozkręci, zaraz będzie źle. Ciało reaguje pierwsze, szczypie w klatce, brzuch się ściska, barki idą do góry. Jeszcze nic się nie stało, a ty już jesteś na dyżurze. Potem wchodzą zachowania. Zamiast zapytać, czego potrzebujesz, zgadujesz, czego potrzebują inni. Zamiast powiedzieć nie, tłumaczysz, usprawiedliwiasz, łagodzisz. Zamiast zrobić przerwę, wchodzisz w naprawianie. Wiadomość, telefon, szybkie hej, wszystko ok, żart, który ma rozładować atmosferę. Bywasz osobą, która przeprasza za cudzy humor. Bywasz tą, która wraca do domu i odtwarza rozmowę klatka po klatce, szukając momentu, w którym źle powiedziała. I tak, to męczy, ale najbardziej męczy poczucie winy, gdy tego nie zrobisz. Są trzy rzeczy, które często idą razem. Pierwsza, jesteś świetny w czytaniu ludzi, a słaby w czytaniu siebie. Druga, masz odruch wezmę to na siebie, nawet gdy nikt cię o to nie prosi. Trzecia, kiedy ktoś jest w emocjach, twoja głowa robi się zimna i szybka, a dopiero po wszystkim przychodzi zmęczenie, rozpad, czasem płacz bez jasnego powodu. W środku siedzą bardzo konkretne zdania. Jak ja tego nie zatrzymam, to się posypie. Jeśli ona się zdenerwuje, to będzie moja wina. Muszę być rozsądny, bo ktoś musi. Albo jeszcze prościej, nie wolno mi dokładać. I tu jest mroczna część, nawet kiedy jesteś dorosły. Twoje ciało nadal zachowuje się tak, jakby cudza złość albo smutek były zagrożeniem, które trzeba natychmiast unieszkodliwić. W tym odcinku dostaniesz mechanizm, który to podtrzymuje, ulgę wynikającą z samego nazwania tego oraz zmianę perspektywy z taki już jestem na to był mój sposób na przetrwanie i mogę przestać płacić za niego całym sobą.
To, co nazywasz uspokajaniem dorosłych, w soczewce przywiązania wygląda jak bardzo wczesna nauka. Bezpieczeństwo nie zależy od tego, co czujesz ty, tylko od tego, w jakim stanie są inni. Dziecko nie ma luksusu analizować, ono testuje, co działa. Jeśli dorosły jest przeciążony, nieprzewidywalny albo emocjonalnie nieobecny, dziecko szuka sposobu, żeby kontakt w ogóle się utrzymał. I jeśli odkryje, że najlepszą przepustką do bliskości jest bycie spokojnym, bycie pomocnym, bycie rozsądnym, to zaczyna to robić coraz częściej. Nie dlatego, że jest dojrzałe, dlatego, że jest zależne. W teorii przywiązania ważne jest to, że dziecko buduje sobie mapę relacji. Nie mapę w słowach, tylko w odruchach. Co mnie chroni, co mnie naraża, jaką wersją siebie mam być, żeby zostać. I tu wchodzi pojęcie, które brzmi mądrze, ale w życiu jest aż za znajome, przymusowa opiekuńczość. To nie jest zwykła troska, to przymus bycia tą osobą, która stabilizuje atmosferę, trzyma emocje innych w ryzach i nie dopuszcza do eskalacji. Przymus, który z zewnątrz wygląda jak taki dobry człowiek, a w środku jest jak spięty kabel, po czym to poznasz. Kiedy ktoś płacze, ty już szukasz rozwiązania, zamiast po prostu pobyć obok. Kiedy ktoś się złości, ty już szukasz słów, które go rozbroją, zamiast sprawdzić, czy to w ogóle twoja odpowiedzialność. Kiedy ktoś jest zawiedziony, ty jesteś gotów oddać swoje granice w zamian za to, żeby wrócił spokój. I tak to kiedyś działało, może nawet ratowało, tylko że dziś w dorosłym życiu zaczyna kraść ci relacje, bo ludzie przyzwyczajają się, że ty jesteś amortyzatorem, a amortyzator nie ma prawa pękać. Krótka, realna scena. Wracasz po pracy, jesteś zmęczony, ale słyszysz w mieszkaniu podniesiony ton. Ktoś mówi ostrzej, ktoś odpowiada ciszej. Ty nawet nie zdejmujesz kurtki i już wchodzisz mu w środek z dobra, spokojnie. Co się stało? Jakby twoje zmęczenie nie miało prawa istnieć. I teraz ważne. Problemem nie jest to, że jesteś empatyczny. Problemem jest to, że twoje poczucie bezpieczeństwa jest przyczepione do cudzego nastroju. To zmienia wszystko, bo wtedy nie chodzi o asertywność jako sztuczkę. Chodzi o rozłączenie alarmu, który włącza się, gdy ktoś obok ma emocje. Są dwa sygnały, że to dokładnie to. Jeden, czujesz odpowiedzialność za nastrój innych, nawet bez słów. Drugi, gdy próbujesz przestać, w środku pojawia się wstyd albo strach, jakbyś robił komuś krzywdę.
To ma sens, jeśli twoja mapa relacji powstała wtedy, gdy cudza niestabilność mogła kosztować cię uwagę, spokój, a czasem i miłość. W praktyce to dzieje się szybciej niż myśli. Ktoś ma gorszy dzień i ty jeszcze nie zdążysz tego nazwać, a ciało już ustawia się w tryb uspokoić. Czujesz napięcie, więc robisz coś, żeby napięcie spadło. I na chwilę spada, dostajesz ulgę, a ulga uczy mózg, to było potrzebne, rób to znowu. Potem przychodzi druga część, mniej widoczna. Ludzie zaczynają się o ciebie opierać nie dlatego, że są źli, tylko dlatego, że ty od dawna wysyłasz sygnał ja uniosę. Jeśli ktoś ma skłonność do przerzucania emocji, przy tobie robi to bez oporu. Jeśli ktoś unika odpowiedzialności, przy tobie łatwiej mu jej nie brać, bo ty już jesteś w roli tego, który łagodzi, tłumaczy, skleja. I to nie musi być dramat. Czasem to są drobiazgi. Weź do niego, napisz, bo ja nie umiem. Powiedz jej coś, bo się obrazi. Ty zawsze wiesz, jak to ugryźć. Z każdym takim momentem twoje granice robią się bardziej miękkie, a zmęczenie bardziej twarde. I tu jest rzecz, która brzmi przewrotnie, ale jest kluczowa. To nie wrażliwość każe ci uspokajać innych, tylko strach przed ich emocjami, który kiedyś chronił cię naprawdę. Nie chodzi o to, że nie lubisz ludzi. Chodzi o to, że cudza złość, płacz, rozczarowanie czy długie milczenie uruchamiają w tobie alarm. A wtedy twoje działanie nie jest czystą troską, jest próbą odzyskania bezpieczeństwa. I teraz meathook jeden prosty. To nie ty masz problem z granicami. To inni mają dostęp do twojego spokoju. Standardowe rady często to pogarszają. Postaw granice. Powiedz, co czujesz. Nie bierz tego do siebie. Brzmi prosto, tylko że twoje ciało słyszy coś innego. Zaryzykujesz więź. Możesz próbować wypowiedzieć zdanie, ale w środku już leci film. Obrażę, zawiodę, zrobi się awantura, zostanę sam. I wtedy odruch wraca. Wycofać siebie, zająć się nimi, żeby wrócił spokój. Poznasz to po bardzo konkretnych chwilach. Ktoś okazuje emocje, a ty od razu szukasz słów, które to rozbroją, zanim w ogóle sprawdzisz, czego ty potrzebujesz. Próbujesz nie reagować, ale w środku rośnie przymus, jakbyś ignorował coś groźnego. A kiedy w końcu ulegasz i łagodzisz sytuację, przychodzi ulga i zaraz po niej złość na siebie, że znowu zniknąłeś. Najciemniejszy fragment jest taki. Czasem uspokajasz ludzi kosztem prawdy. Nie mówisz, co cię boli, bo boisz się reakcji.
Nie prosisz o wsparcie, bo nie chcesz dokładać. Nie wchodzisz w konflikt, bo konflikt kiedyś mógł oznaczać chaos w domu. A kiedy żyjesz długo bez prawdy, relacje robią się spokojne, ale płaskie. I wtedy łatwo pomylić brak napięcia z bezpieczeństwem. Choć bezpieczeństwo to nie cisza, tylko to, że emocje mogą istnieć bez twojej kapitulacji. Jeśli próbujesz to zmienić samą wolą, zwykle kończy się jak zawsze. Zaciskasz zęby, wytrzymujesz, a potem wracasz do starej roli, bo napięcie jest nie do zniesienia. Zmiana nie zaczyna się od kolejnego postanowienia. Zaczyna się od nowej interpretacji tego, co czujesz w ciele, kiedy ktoś obok ma emocje, bo dotąd to napięcie było sygnałem działaj, zanim będzie źle, a ma stać się sygnałem. To stary alarm, nie wyrok. W praktyce wygląda to jak powolne odzyskiwanie miejsca dla siebie w relacji. Nie przez demonstracyjne od dziś stawiam granice, tylko przez małe przesunięcie uwagi. Zamiast natychmiast regulować cudzy stan, najpierw rejestrujesz swój. To jest chwila ciszy, zanim odpowiesz. Jedno spokojne wdech-wydech. Zauważenie, że dłonie się spinają, a język sam szuka zdań, które złagodzą. W tej sekundzie odzyskujesz wybór, a wybór jest początkiem wolności. I teraz klucz, który brzmi mało spektakularnie, ale działa. Pozwól innym przeżyć ich emocje. Ktoś może być rozczarowany i to nie znaczy, że relacja się kończy. Ktoś może być zły i to nie znaczy, że ty jesteś winny. Ktoś może milczeć i to nie znaczy, że musisz natychmiast naprawić atmosferę. Dla wielu osób to są zwykłe fakty. Dla ciebie to może być trening bezpieczeństwa. Życie zaczyna wyglądać inaczej, kiedy umysł przestaje robić to samo. W rozmowach jest mniej przymusu, a więcej obecności. Zamiast biec do rozwiązania, potrafisz zostać obok człowieka. Zamiast przewidywać katastrofę, dopuszczasz, że emocje są chwilą, nie wyrokiem. I paradoksalnie relacje robią się głębsze, bo przestajesz być tylko funkcją. Przestajesz być tym, który uspokaja, a stajesz się osobą, która ma też swoje potrzeby, gorsze dni, granice. Ważne, to nie ma prowadzić do chłodu ani obojętności. To ma prowadzić do troski bez przymusu. Troski, która nie jest kupowaniem spokoju za cenę siebie. Jeśli dotąd twoja dobroć była ruchem obronnym, teraz może się stać wyborem.
Różnicę poznasz po tym, co zostaje w tobie po kontakcie. W starym trybie po uspokajaniu czujesz zjazd, pustkę, czasem cichy żal, że nikt nie pyta o ciebie. W nowym trybie, nawet jeśli sytuacja była trudna, zostaje poczucie: byłem obecny, ale nie zniknąłem. Są też dwie myśli, które pomagają utrzymać kierunek, kiedy stary odruch ciągnie w dół. Jedna: nie jesteś odpowiedzialny za to, żeby wszystkim było dobrze. Druga: nie jesteś już dzieckiem w domu, w którym dorosły może się rozsypać, jeśli ty nie będziesz grzeczny i spokojny. Jesteś dorosły tu i teraz. I to i tu i teraz nie jest hasłem. To jest różnica między przetrwaniem a życiem. Mroczna prawda jest prosta. Kiedy uspokajałeś dorosłych jako dziecko, płaciłeś sobą za spokój w domu. I twój organizm wciąż uważa, że to uczciwa cena. Ale już nie musisz jej płacić. Jeśli masz z tego odcinka zabrać jedną rzecz, niech to będzie ta. Cudze emocje nie są twoim zadaniem domowym. Możesz być blisko i nie przejmować steru. Możesz kochać i nie ratować. Możesz słyszeć złość i nie biec jej rozbrajać. Wyzwanie na koniec jest krótkie i niewygodne. Przez najbliższe 24 godziny, gdy poczujesz odruch uspokajania, zrób jedną rzecz. Zatrzymaj pierwszą automatyczną odpowiedź i pozwól, żeby w rozmowie pojawiły się 2 sekundy ciszy. Nie tłumacz się, nie naprawiaj. 2 sekundy. A potem sprawdź, co się w tobie dzieje. Czy pojawia się wstyd, strach, a może zaskakująca ulga? I jeśli po tych 2 sekundach dalej chcesz pomóc, pomóż. Ale już jako wybór, nie jako przymus.